No jestem u nas na parkingu. No tak właśnie takie mamy ekipy do sprzątania. Już tu ten kosz to na pewno był z tydzień, tej ekipy tu nie było. No, bierze ktoś za to pieniądze i tu jest nic nie robione. Ja się pytam, gdzie jest dział techniczny, gdzie jest zarząd, gdzie jest prezes? Dlaczego on nie dba? Dlaczego oni raz w tygodniu nie przejdą po tej całej spółdzielni, nie pooglądają tych różnych rzeczy? No mają parking tu, pełny w dziurach. Nikt nic nie naprawia. Nikt, nikt. Tak samo tutaj wczoraj przyszłem, jest zakaz, auta stały. Z tej strony auta stały. Moja żona nie mogła tu w ogóle wyjechać. Gdzie są jakieś tutaj z tej strony pomontować? Tutaj tabliczki, te znaki przenieść albo załatwić jakoś sprawę. No nic się tu nie dzieje. Nic, nic. Siedzą na stołkach, biorą pieniądze, podwyżki tylko chcą, jakieś dodatkowe, kurde, premie uznaniowe po 30%. To ile? Za co? Za co? Za co? Pytam się. Dlaczego Rada Nadzorcza, w tym przewodniczący, nie wpływa na prezesa i nie rozlicza tego człowieka? Jeżeli ja sam też jestem w Radzie, ale nie pozwalają na to. Ja chętnie bym tutaj zrobił porządek. No ten człowiek naprawdę nic nie może zrobić. Albo sam nie może zrobić, albo ktoś go wstrzymuje. No nie wiem, no nie wiem. O tu kostka brukowa, proszę. Rozpieprzona leży. Że to jest, kurwa, tu są jakieś jaja w tej spółdzielni. Tu nie ma gospodarza i nic z tego nie będzie. No proszę, no. Ja teraz mam to robić, no. Nie ma problemu, ja płacę i jeszcze robię, no. O, tutaj ekipa robiła budowlana, wspaniała. Zostawiła cały syf, nic, nic się nie dzieje. Jeszcze ten chodnik spaprotany, powrzucana tutaj pełno jest piasku. Jak to wygląda? Jak ten trawnik wygląda? Ja wiem, że dzierżawimy ten teren. To sobie oni zrobili normalnie numer taki, że z rady, z dzielnicy sobie napisali, że ktoś się wywrócił i no i pan prezes wziął i wydał członków pieniądze na chodnik, który nie jest nasz, bo my to dzierżawimy. My jeszcześmy tej działki nie wykupili. Złożyliśmy do miasta. Nie wiadomo, czy nas w ogóle będzie stać na to. Bo to jest kwota kilkumilionowa razem z tym wspaniałym, pięknym parkingiem. I tu się nic nie dzieje. No, proszę zobaczyć. No jak to wygląda? Jeszcze zrobili chodnik dotąd. Zamiast pojechać dalej tutaj, do końca zrobić tutaj. Pełno dziur, wszystkiego. Jak tu można chodzić? Co tu jest? Kto tu rządzi? To jest cały dział do odwołania, cały ten zarząd. Tak samo w Radzie Nadzorczej trzeba wreszcie zrobić porządek. Są ludzie, którzy chcieli coś zrobić, a jest jeden gość, który to wszystko wstrzymuje. Chciałby być prezesem, ale nie wiem czego. Nie wiem czego. Do widzenia.